Siemano, to jest Sanchez. Dzisiaj unboxing drugiego sponsor packa Whippy Fingers, czyli od Jakuba Masłowskiego. Jest mały problem, bo paczka przyszła do mnie otwarta. To jest na pewno nie wina Kuby. Nie zauważyłem, bo była jakoś tak przykryta i dopiero jak listonosz poszedł, już był przy windzie, to zauważyłem, że paczka jest otwarta. Nie mam pojęcia od czego. Mam nadzieję, że w środku nic nie zniknęło. Nie wiem, jak to tam miało wyglądać. No to tak wygląda paczka w środku. To jest rampa zapakowana w takie opakowanie. No i paczka już jest pusta, nie wiem. Jak Kuba jeszcze coś oprócz tej ławeczki tutaj dokładał yy, luźno do koperty, no to niech napisze. Nie mam pojęcia, dlaczego paczka była otwarta. Listonosz nic mnie o tym nie poinformował, po prostu poszedł do windy, już go nie zdążyłem cofnąć. No ale dobra. Mam nadzieję, że nic nie zniknęło. Mam nadzieję, Kuba, że napiszesz, w razie czego jakby tam było coś więcej. Okay, przejdźmy do odpakowywania tej ławeczki. Chyba tutaj wszystko. No i tak mi się wydaje. Okej. To już jest pusto w tym. Okej, to jest ławeczka. Zobaczymy, co tutaj jest. Będzie ci łatwiej otworzyć. I skalpel. Mam właśnie takie, ale dzięki. Przyda się końcóweczka do skalpela. Okej, tutaj mamy paczuszkę z rysinkami tejpu i z jakimś liścikiem. To już zaraz spojrzę. Jeszcze tylko ją otworzę do końca. Tutaj daj mi kawałek papieru ściernego, w razie czego jak się krawędź już zepsuje. To wiadomo, drewno jest, to mogą się robić jakieś wgniecenia. Także dzięki. Okej, teraz pakujemy do końca. Okej, tutaj mamy ławeczkę. To już jest pusto w tej folii. Dobra, to najpierw otworzymy może to. Mówił, że mi da właśnie naklejki Whippy Fingers, bo wtedy mi nie dał. O, to jest liścik.
Okej. To jest taki liścik od niego, napisał, że ma nadzieję, że mi się ławka spodoba. No i tutaj są te nowe naklejki Whippy Fingers. Śliskie. No fajne są, naprawdę. Chyba o wiele lepsze od tych starych, przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć naklejek Whippy Fingers. Także bardzo dziękuję. To jeszcze ścinki tejpu. Także na pewno się przydadzą. No i tutaj ławka. No i co powiedzieć o ławce? No ławka jest naprawdę bardzo fajna. Jest nieco krótka, ale fajna. Tam pisało chyba nawet, że jest szesnaście centymetrów ławka. Ej, no fajnie to wygląda, jak zresztą widzicie. Naprawdę kozacko jest zrobiona. Nie ma wycieków kleju, niczego, nic w tym rodzaju. Ławka podklejona już tejpem. Zobaczcie, jak to fajnie będzie wyglądało na montażu. Naprawdę świetna robota. Ej, no no. Kurde, ławka jest po prostu, jak widać, żadnych szparek, nic w tym rodzaju. Wszystko jest pięknie posklejane. Ale mi się karta pamięci zapełniła. Jak widać, ta szparka w tej ławce jest w każdym miejscu równo. Nie ma, że w jednym miejscu jest większa przerwa, w drugim ten, w drugim mniejsza. Jak widać, jest to wszystko równo wykonane, naprawdę bardzo ładnie. Tak podklejone tejpem. Naprawdę, Kuba, ta rampa mi się najbardziej podoba, chyba nawet lepsza od tego plantera. Jeszcze nie mogę doczekać, aż na niej coś nagram, no po prostu. Także zapraszam na nowy kanał Kuby, bo Kuba ma teraz nowy kanał, yy, nie Whippy Fingers, tylko Kuba Finger, czy jakoś tak. Oczywiście link będzie pod filmikiem. Dobra. Także dzięki za oglądanie. Pojawi się filmik na tej ławeczce, bo zajawka kipi po prostu. Się nie mogę doczekać, aż coś na niej nagram. Także dzięki i siema.